Cześć, tutaj Kraina Klocków. Wiem, jakiś czas mnie nie było, no ale po prostu nie miałem czasu za bardzo nagrywać filmów. A teraz już wracam, żeby pokazać Wam magazyn LEGO Star Wars numer 3 2019. On już jest dostępny od jakiegoś czasu, ale jeszcze można go w kioskach znaleźć, tak więc go Wam pokażę. Mamy tutaj bombowiec ruchu oporu jako dodatek. Ale nim zajmiemy się później, bo na razie czeka nas magazyn. Jest tutaj oczywiście wprowadzenie takie. Mamy spis treści. Jest komiks. Mamy zagadki z Porgiem. Dalsza część komiksu. Mamy plakat, jeden z Kylo Renem, a tutaj z całą eskadrą tych bombowców. Znowu tutaj jakiś labirynt. Kolejne łamigłówki. I mamy przedstawienie zestawu. Sala tronowa Snoke'a. Kolejne łamigłówki. No i mamy instrukcję do złożenia naszej zabawki. No i jest, jak to zazwyczaj w tych magazynach LEGO Star Wars bywa, drugi, krótszy komiks. I mamy tutaj ciekawostki o różnych rasach z uniwersum Gwiezdnych Wojen. I jest również ankieta, możemy wygrać zestawy. I zapowiedź kolejnego numeru, w którym będzie Slave 1. Tak więc statek Boby Fetta. No i widzę, że Egmont idzie tą samą drogą co Blue Ocean. I z tyłu dodaje nam jakieś dodatkowe rzeczy do wycięcia. I mamy tutaj ten czołg Federacji Handlowej. Szczerze mówiąc, czemu tutaj daje akurat ten zestaw? Przecież on wyszedł 4 lata temu. A tutaj mamy MTTT. No to też wyszło już chyba tam 3-4 lata temu. No dobra. To teraz przejdźmy do naszego dodatku. Tylko z nazwy dodatku, bo tak naprawdę to no dla tych właśnie dodatków się kupuje magazyny. No dobra, tak więc ja to sobie zbuduję.
Mamy już naszego bombowca gotowego. Ja szczerze mówiąc dużo bardziej od takich dodatków wolę minifigurki. Dlatego też właśnie magazynu LEGO Star Wars tak nie kupuję każdego numeru. Chociaż jestem wielkim fanem Star Wars, no to po prostu wolę minifigurki. A one często się pojawiają chociażby w Ninjago, więc ten magazyn chętniej kupuję. Aczkolwiek tutaj mamy sporo fajnych elementów. Sama konstrukcja też całkiem fajna. Całkiem fajnie się on prezentuje. Oddaje te kształty, które ten statek miał w filmie. Tak więc mamy fajny magazyn z fajnym dodatkiem. Nic ponadprzeciętnego to nie jest, ale no i tak magazyn trzyma poziom. Tak więc na dzisiaj to już wszystko. Jeżeli film Wam się spodobał, to nie zapomnijcie o łapce w górze oraz o subskrypcji. Widzimy się w kolejnych filmach. Cześć!